Hej, cześć siemaneczko, z tej strony Mnichu, a dzisiaj to jest oczywiście kolejny odcinek na moim kanale. E, tak, i to jest y, drugi odcinek z Farminga dziewiętnaście ze serii po niemiecku, tak. Tak nazwałam tą serię, bo mm, mapa Felsbrunn, na której właśnie gramy, jest w klimatach niemieckich. No to naz- pomyślałam, że nazwę serię po niemiecku, no i pa- Pawelusowy się ze mną zgodził, który właśnie ze mną y, stoi ko- obok mnie.
Siemaneczko.
Dokładnie, no i dzisiaj chcia- chcielibyśmy tutaj trochę zarobić sobie z szmalu, więc
Wpadłem na pomysł, że tak, Michał będzie sprzedawał zboże z ostatniej nagrywki, które zbieraliśmy. Jak nie oglądaliście, to musicie obejrzeć.
w tle stoi kombajn.
A ja będę ścinał drzewa blisko pola numer dwadzieścia.
Czyli o tamte drzewa tam, co widzicie.
I musimy zarobić na drugą taką samą przyczepę i ją skonfigurować tak, żebyśmy mogli sobie, w sensie na niej, no żeby mogliśmy tam mieć pasy, żeby przy, no żeby przypiąć drzewo, żeby nam drzewo nie latało.
E, dokładnie, więc ja już tutaj klikam R i napełniamy e, moją przyczepę, a Paweł, Pawelusowy już leci sobie ścinać.
Ja już jadę na ten, po, no ścinać drzewa.
Dobra, to ja, to ja już mam pełną przyczepę i gdzie, jest najwie-, gdzie najwięcej płacą? E, płacą za pszenicę najwięcej w y, port południowo-zachodni. Gdzie to jest? E, który to jest port?
Południowo-zachodni. O kurde, to całą mapę musisz przejechać.
Port poł-, to jest tutaj. W prawym dolnym rogu. Południowo? Czekaj, pół-, południowo czy nie północno?
Nie. Port, a no, południowo-zachodni?
Nie, północno. Północno za...
No to na samej górze.
No wiem, dobra, no to lecimy tam. A ja was zachęcam do subskrypcji tego kanału, no i zalajkowania tego filmu. Yy, a my sobie już tam lecimy. Czekaj, przyczepę mam, przyczepę mam, dobra. Boże, tu jak pijany jeżdżę. Yy, jak ci tam idzie ścinanie, panie Drwalu?
A jedno już ściąłem.
A to bardzo, bardzo dobrze. Yy, więc sobie tu...
Właśnie drugie leci, ale takie malutkie.
Nie. No i mamy też plan tam może zrobić odrobinę pola na tym miejscu, gdzie były te drzewa. Czyli możliwe, że w następnym odcinku będziemy tam usuwać pniaki. Wypożyczymy taką maszynę do u-, usuwania pniaków. Yy, no i mam, może to się uda, y, usunąć te pniaki i zrobić tam pole.
Ale najpierw nam kasa potrzebna.
No właśnie, dlatego jest ten odcinek.
W sumie to ja wpadłem na pomysł tego odcinka, bo Michał nie miał pomysłu.
I pewnie jak widzicie po tytule, czy, czy udało nam się dużo zarobić. No, miejmy nadzieję, że nam się uda dużo zarobić, nie?
No, oby, oby.
Oby, oby się udało. To się jeszcze okaże pod koniec odcinka.
A tak w ogóle jest chyba dwa dni po Wigilii, jakoś tak?
No, o Boże, wysiadłem z ciągnika, Boże, ciągnik na florach, za chwilę w- pociąg <laughs> go przyrąbie.
O nie, pociąg rozjedzie ten ciągnik.
Ej, serio akurat chyba za chwilę jechał. Czekaj, stopu chyba tu nie było, nie wiem. Najwyżej mandat dostanę od gminy. O Boże, ja jadę w przeciwnym pasem.
Najwyżej zrobimy nową gospodarkę i prześlemy tam pięćset euro jako mandat i potem usuniemy tę gospodarkę. Ej widzowie, to jest dobry pomysł, żeby przestrzegać prawa na tej serii.
No i... Ej, gdzie ja jestem? A dobra, to... No. O, właśnie, o, pociąg jedzie.
Powiem tak, yy, dużo drzew tu już leży.
I dużo to ile, tylko że wiesz, tam tym swoim Masejem, czy co ty tam masz, to...
Yy, case'a. Kurde, zapomniałem zgasić silnik w ogóle.
Case'em, no to... No, musisz teraz pamiętać, bo ja też właśnie dawno nie grałem na tym gaszeniu silnika. Więc...
Czy ja ostatnio grałem chyba tydzień temu?
No ja, ja, ja ogólnie na automatycznym gram. E, więc tak.
Widzowie, powiem wam tyle. Na wakacjach może ruszy mój kanał, ale nie powiem, co będziemy nagrywać. Na nim na pewno będzie Michał.
Tajemnica.
Czyli pan Mnichu
E, dalej, to na rondzie. Więc tak, no to jutro w niedzielę w następny odcinek z, tak jak mówiłem, raczej powiększania pola. E,
będzie nagrywany dzisiaj, bo Michał za bardzo nie może w niedzielę.
e, dobra, ja tu już dojechałem na, e, po, do portu, nie na port, iks de.
Na Port X D.
E, ej, czekaj, gdzie to jest?
A dużo w Fortnite'a grałeś, nie?
No. Dobra, tu skręcamy. I wysypujemy.
A widzowie, jakbyście chcieli odcinki z Fortnite'a,
I zga-, zgaduj, ile za-, zarobimy, Paweł. Zgaduj, ile zarobimy.
dużo. Wystarczy?
<laughs> Tak. Dobra, i, i ile? Będzie dziesięć koła przynajmniej z tej przyczepy?
To jest tak, naczepę w tym momencie możemy kupić.
Będzie. Będzie dziesięć koła z tej przyczepy. Już jest dziesięć koła.
Tylko co będziemy jeść? Gruz?
No. Dobra. Mam dwanaście trzysta, więc nie jest źle.
osiem tysięcy.
No, prawie osiem tysięcy z tego zarobimy.
Ty, no to idealnie na, to, na tamtą naczepę i zaczniemy z taką samą ilością kasy jak na początku. Stracimy tylko dwie stówy.
A jak, jak z jakim my hajsem zaczynali?
Mieliśmy dwa klocki chyba?
Aha. No dobra. Y... Więc tak.
To kupować tamtą przyczepę?
Więc na tym będzie polegał ten...
Z pasami?
Y, ale o który, o którą ci chodzi? Czekaj, K.
Y, tą najtańszą z naczep, żebyśmy potem sobie mogli ją skonfigurować na zwykłą, jak nam już nie będzie potrzebna.
No dobra, tylko że ona, wiesz, będzie taka, że musisz ją mieć ten... Yy, no na platformie, żeby były pasy, nie?
No tak, wiem.
No to, no nie wiem, to wtedy, to, to one wtedy są do wożenia kłód jedynie. Czyli nie, nie wiesz, do kup, najwyżej do Fenda kupimy ten, takie do podnoszenia kłód i będziemy wozić, wiesz, na tą przyczepę wnosić, nie? Więc dobra, my sobie tu lecimy.
No to kupuję ją.
No to kupuj, kupuj.
Yy...
Nowe cacuszko. Ja tu sobie lecę z tą starą.
Hop, kupione.
Będę tam przejeżdżał za chwilę koło ciebie.
A przejedź koło sklepu. To ją zabierzesz, bo masz ten hak.
Ale, ale no to wiesz, że to się nie opłaca, bo to zupełnie inna, od innej strony mapy jadę.
Ha.
No bo ja jadę...
Pojedziesz tam koniem, bo ja tu już, do, już dosyć dużo tego drzewa ściąłem.
No to ty sobie pojeźdź, że ty też masz ten.
No szczerze, mam nawet mocniejszy traktor. Mój traktor ma dwieście sześćdziesiąt jeden koni. A twój ma sto pięćdziesiąt.
Ej, Paweł, mam nadzieję, że tam zrobiłeś dobre przerzedzenie, bo jadę, twoje, jadę twoim lasem.
Yy, wykosiłem póki co... Wykosiłem, ja pierdzielę.
No jest to, tu coś ty tam zrobił. Pokaż.
Yy, mam lagi trochę, bo mam czterdzieści pingu.
No i coś ty tu zrobił, panie.
Wycinka.
A no. To tutaj, do, dotąd wycinaj gdzieś, nie? Ta jeszcze tu.
Znaczy dopiero rozkręcam, tak jak mój sztil.
A to z Stila kupiłeś?
A co bym miał kupić?
To s- Ej, ej, gdzie ja ciągnik zgubiłem?
Szkwarnę?
A tam jest.
Yy, kliknij sobie dwa razy tab, to znajdziesz. Może trzy.
Dobra, to leży.
Nie wiem, mamy w ogóle trzy pojazdy.
Ja bym chciał mieć jeszcze jeden ciągnik, żeby ten, żeby jak już to pracownik coś tam robił.
No, przydałoby się.
No to ale na razie nie mamy hajsu.
Żeby pracownik mógł tamto pole z poprzedniego odcinka już obrabiać na ten.
No a teraz jesteśmy pozbawieni takiej opcji. Boże, z w złej strony podjechałem.
Ty, albo weź mojego case'a i podczep siewnik i na dwudziestce daj pracownika, żeby siał na przykład, nie wiem, pszenicę czy coś.
A to, to, to tobie niepotrzebny?
Niepotrzebny mi aktualnie.
No to już idę do case'a. I co mam podczepić?
Yy, siewnik.
Mhm, dobra, już idę. Biorę case'a.
W ogóle Michał chciał transportować zboże moim case'em, tylko jak się dowiedział, że jedzie dziesięć kilometrów wolniej, no to jednak nie.
No nie opłaca się po prostu, bo by ten odcinek trwał milion lat. I tak to już jest trwa dziesięć minut, więc to jest dosyć sporo czasu, więc nie wiem, czy wam nie przyspieszymy tego procesu, jak ja będę wywoził to zboże.
Ej, lol, ja tu mam drzewo, ono ma normalnie teksturę, ale nie da się go ściąć.
Aha. Nice. Dobra, to ja...
Nie mogę go ściąć od dołu? Muszę od góry.
Aha, a to było to tylko jedno drzewo, takie choinka chyba to było, nie?
No choj, świerk.
No, no to, no, no to choinka to jest na Boże Narodzenie.
<laughs> X D.
Znam się na rolnictwie bardzo, nie? <laughs>
No bardzo. To już ja lepiej się znam, driftując w polu traktorem z kultywatorem.
Okej, i, i, a co, soję, a soję?
To w realu.
Siać czy pszenicę?
To jest najdroższe.
No soja jest najdroższa, tylko że mało, mało sypie. Dobra, soję.
Yy, mamy problem.
Jaki?
Yy, wymknęło się coś spod kontroli, bo drzewo spadło na drogę.
Oj, <laughs> to weź, to czekaj, to później sprzątniemy.
Ale mogę je pociąć. Mogę je pociąć, więc.
To potnij. Tylko nie na za długie kawałki, nie?
To jest tak. Ono się zatrzymało na białym słupku.
Ej, soja to jest która?
Yy, wygląda trochę jak kebab.
Czyli to to jest soja, chyba. Czekaj, wolę sprawdzić, bo...
<laughs> Mamy porównania, nie widzowie? Jak wygląda soja?
No.
Jak kebab.
Sorry, ale ja muszę... Soja, dobra, no to puszczam pracownika.
Lol. Yy, wiesz, że w tym lesie są tu takie trupy z drzew, te co się połamały niby?
No.
To ten trup z drzewa się zrespił w prawdziwym drzewie, które mogę ściąć.
A gdzie jest fent? A tu jest fent. Dobra, więc ja wam przyspieszę ten proces wywożenia tego na skup, więc widzimy się jak y, przyjedziemy, przyjadę znowu na gospodarkę. Więc y, teraz macie przyspieszone tempo, timelapsa.
Więc tak, widzowie, jesteśmy już po timelapsie, właśnie y, przyjechałem z powrotem, tak jak widzieliście. Y, no i y, już się naładowałem jeszcze raz, tylko że już teraz nie mamy chyba pełnej przyczepy z tego co widzę. Tak, mam sześćdziesiąt cztery procent. A jak tam u Pawełsowego sytuacja się przedstawia?
Pokroiłem większość drzew.
Aha. To ja już tam jadę do ciebie fędziorem, zobaczymy, coś ty tam zrobił.
Jest tak, zostało chyba z pięć drzew, sześć do pokrojenia.
Okej. No to dobrze. No to już tam do Pawelusowego jedziemy, widzowie.
A ja mam pomysł. Weź obie przyczepy i na jedną, tą, co masz tam chyba kilkadziesiąt procent, to zasypiemy ją drewnem jeszcze. Zamkniemy ją na N C, bo ja tam pokrywę do niej zamontowałem. I jak będziemy jechać do skupu drewna, to jeszcze ty tam skoczysz na ten, żeby sprzedać tę pszenicę.
To się nie opłaca, bo to nie jest po drodze. Ja już jadę, więc ja tutaj, wiesz, to widzę twój...
Ale na pewno mniej przejedziesz niż jadąc przez całą mapę znowu.
Co? A no niby ta, ale to trzeba z drewnem, to trzeba uważać strasznie, więc nie.
No tak. Ale najpierw polecimy drewno sprzedać.
No to, ale to też jest tyle ton pszenicy wieź i ten. siedem ton pszenicy i jeszcze w dodatku pod górkę, to też będzie obciążało.
To jest farming, a nie prawdziwe życie.
Ale wiesz, że to obciąża, to jest w farmingu też to działa.
Coś mi się pomyliło? Aha.
To dziewiętnastka.
A jak ja to sprawdzałem, to nie działało. Gdzie?
E, więc tak, widzowie, no e, po drugim timelapsie my wy, wywozili ten, jak wywoziłem pszenicę, no to już wróciłem i Pawelusowy wyciął już prawie cały las. E, no i tutaj tak to się prezentuje.
Dzwonią do mnie.
E, przepraszamy za dzwonek, przepraszamy. No i tak to wygląda, tak się coś prezentuje, więc my ten odcinek już będziemy raczej kończyć. Czekajcie na jutrzejszy odcinek w niedzielę. No, więc ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodob- spodobał. Elo!